Witajcie na kanale Dwie Działki. Przyszedł czas zakończenia sezonu. Zbieramy cały nasz plon. Zaczniemy od batatów. Skończymy na papryce. Zabieram się za bataty. Te, które są w pojemnikach i w workach. Ścinam pędy, te nadziemne części wszystkie oraz wyciągam worki na zewnątrz. Pierwsze, co się okazało, że niektóre bataty poprzerastały worki. Będzie trzeba zatem kopać nieco tutaj pod nimi. Ale to zależy. Jeżeli worek był jakiś sperforowany, to bataty je przerosły. Tak chyba było w tym wypadku. W przypadku tego worka czegoś takiego nie zaobserwowałem. Co mamy tutaj? Nic. A na szczęśliwie z tego worka bataty nie pouciekały. Wyciągamy je na zewnątrz. No i proszę, wyciągnąłem 4 pojemniki. Skonsumowaliśmy w trakcie sezonu wegetacyjnego, no jakieś 3-4 tygodnie temu, 4 takie worki. No i w jednym worku był średnio zapas batatów na jeden obiad. Zobaczmy, co kryje się tutaj w środku tych pojemników. Tak prezentuje się zawartość pojemników. Średnio wyszło na to, że jeden pojemnik to jeden obiad. Bataty prezentują się różnie, w niektórych pojemnikach porosły większe, w niektórych mniejsze. W każdym razie wiem, że będę musiał nieco przemodelować ten sposób uprawy pojemnikowej, ale o tym później. Bataty mają się jak najlepiej. Taki sposób uprawy batatów w naszym klimacie oceniam jako bardzo, bardzo dobry. Średnio raz na 2 tygodnie taki inspekt można podlać, albo i nie. Można go podlewać nawet co miesiąc. Jeżeli użyliśmy dobrej mieszanki w środku, to będziemy mieli bardzo bez jakiegoś wkładu pracy uprawę. A tymczasem zetnijmy, usuńmy górną część, ten zielony materiał oraz część zrębki i wykopmy to, co jest pod spodem. Grządka została wstępnie przekopana. Znaleźliśmy w niej całkiem sporo pędraków oraz całkiem sporo batatów. Różnej wielkości, kaliber różny, jakość no pewnie jak zawsze będzie dobra. Przy pierwszym podejściu do uprawy batatów w grządce, no jestem bardzo zadowolony. Uzyskaliśmy takie oto bulwy. Ta tutaj sadzonka spokojnie ze 3 kg batatów wytworzyła.
Ta tutaj tak samo. No, ta tutaj trochę mniej. I znowu zwracam Wam uwagę na to, że aby bataty wytwarzały duże organy podziemne, te spichrzowe korzenie, musimy mieć duże, zdrowe i dobrej jakości sadzonki, co nie zawsze jest możliwe do uzyskania w domowych warunkach. Wśród naszych około 50 sadzonek część była średniej jakości, tak bym powiedział. Część była jakości dobrej, były to duże, zdrowe sadzonki, które dały nam dobry plon. Co należy zrobić przede wszystkim po wykopaniu ich z ziemi, to przebrać je na takie, które są zupełnie nieuszkodzone, czyste, ładne bulwy, na takie, które zostały uszkodzone w trakcie kopania oraz na takie, które zostały uszkodzone przez wszelkiego rodzaju szkodniki. Bataty rosły w takiej mieszance gleby, o której Wam mówiłem we wcześniejszym, jednym z pierwszych odcinków odnośnie batatów. Jest to dość pulchny substrat. Bataty nie musiały się przez niego jakoś bardzo przebijać. Nie poszły też głębiej niż tutaj szerokość tych dwóch desek, czyli około 28 cm. Na tej głębokości tej warstwy gleby znajdowały się wszystkie nasze bulwy. Jeżeli chodzi o pracochłonność tego, no to największym wyczynem było zbudowanie całej grządki oraz zrobienie mieszanki glebowej. Później wystarczyło co około 2 tygodnie podlewać te bataty. Więc moim zdaniem pracochłonność żadna w porównaniu do tego, jakie plony udało się uzyskać. Zrębka, która została ściągnięta z góry, doskonale ograniczała parowanie oraz w międzyczasie rozkładała się, użyźniając glebę. Teraz to, co tutaj zostało wyciągnięte, trafi z powrotem do tego podłoża, zostanie wymieszane, no i będzie przez zimę przegniwać, użyźni dodatkowo glebę. Oprócz batatów w planach mamy także zbiór papryki, tej z grządki na zewnątrz oraz tych rosnących w namiocie. Niestety sezon był dla nas nieco za krótki i na początku sezonu pewne perturbacje przeszkodziły nam, a przede wszystkim papryce, w pełnym dojrzeniu. Część z nich dojdzie na parapecie, a część z nich będziemy konsumować i przetwarzać zielonymi.
Tutaj jest nasza część z papryką, która jest w namiocie. Jak co roku przy uprawie jalapeno będziemy mieli bardzo duży zbiór. To samo tyczy się papryki długiej pomarańczowej, chociaż jeszcze nie wszystkie są wybarwione. Jestem zadowolony z plonu, który da nam papryka typu trapez. Całkiem nie najgorsza udatność. Najgorzej poradziło sobie habanero, które da mało owoców, ale to nic. W tym roku spróbujemy kilka z tych papryk przezimować na kolejny sezon. Sezon paprykowy kończymy z tym, co widać. Dwie skrzynki papryki słodkiej oraz jedna potężna skrzynka papryki ostrej. Część z nich przeznaczymy do mrożenia, część do suszenia, a część do zamarynowania w słoiczkach.